Tańczyli na moście, tańczyli noc całą. Tańczyli na moście, tańczyli noc całą. Tańczyli na moście, tańczyli noc całą. Zbirgaty, wyrzutki, wisiciele, prostytutki, syfilitycy, nożownicy, łotry, złodzieje, chlaczy wódki. Tańczyli na moście, tańczyli do rana.
Spektakl mocno poetycki, taki liryczny i faktycznie w 98% oparty na Tuwimie. I to w sumie Tuwim faktycznie jest bohaterem tego spektaklu i te niezwykłe piosenki, niektóre znane, niektóre nieznane, i które sobie dobraliśmy według pewnego klucza. Jest tam pewna historia, myśmy to tak roboczo nazwali, że to jest baśń o ludziach cienia, czyli bohaterami są ludzie pracujący w teatrze na co dzień, których nie widać, czyli bileterka, pan techniczny, pan portier i pani garderobiana. I oczywiście cała nasza historia się plecie wokół jednego wątku dosyć istotnego, mianowicie jest to ostatni wieczór w teatrze. Nie chcę tam za bardzo zdradzać, ale generalnie tyle się mówi o tym kryzysie, że kryzys, kryzys i oczywiście wszystkie teatry to dotknęło, oczywiście Teatr Powszechny niestety też, że zostały poobcinane dotacje i to było dla nas takim pewnym kopem i natchnieniem, żeby zrobić sytuację, a co by było, gdyby w ogóle pozamykać po prostu wszystko, to będzie w ogóle najtaniej i najlepiej. I to jest taki był punkt wyjścia i tą naszą historię na tym oparliśmy, a Tuwim tak naprawdę nam w tym bardzo pomógł.
Pili, tańczyli, dalej, dalej żarli, pili, tańczyli, dalej, dalej żarli, pili, tańczyli. Był jeden obcy, Był jeden nieznany, patrzyli nań spod łba. Ramionami wzruszali, spluwali, ramionami wzruszali, spluwali, ramionami wzruszali, spluwali, ramionami wzruszali, spluwali, ramionami.
Fragmenty, które ja kompilowałem pod poszczególne scenki, a tak naprawdę pod poszczególne piosenki, bo nie mówię, tak jak mówię, piosenki są głównym materiałem, który buduje spektakl i tworzy pewną narrację i historię.
Wzięli go
I te teksty, które dobieraliśmy z Jarkiem, które ja wyszukiwałem, Jarek oczywiście ze mną je akceptował, były pod pewien klucz, czyli bardziej chodziło nam o takie zagajenie, zaciekawienie widza i wprowadzenie go w klimat piosenki, żeby jednak ta piosenka wytłumaczała, żeby nie za dużo powiedzieć, ale żeby troszkę jakby wprowadzić ludzi w pewien nastrój czy w pewien klimat.
Ale w miarę możliwości oczywiście Tuwimem, żeby to nie było.
Tuwimem, tak, moich słów jest bardzo mało, bo ja tak jak śpiewa Turnau, nim napiszesz wiersz, pomyśl i zważ, czy w ogóle, czy nie lepiej zrobił to ktoś i czy w ogóle jest sens. Więc faktycznie tylko tam, gdzie już musieliśmy się posiłkować, że tak zażartuję moją twórczością, to ona jest, ale jest naprawdę w minimalnym stopniu, głównie tu-wim, tu-wim, tu-wim.
Zapałki czytają kartki na drzwiach przybite. Jeszcze nie tutaj. Niosą i niosą schylone karki, ręce wiszące, serca walące.
Muzykę to z muzyką jest różnie, bo oczywiście są znane przeboje, które są od lat, niektóre 30. nawet, niektóre tuż powojenne. Jest bardzo dużo piosenek zespołu Bulldog. To są współczesne piosenki. Zespół Bulldog wydał płytę parę lat temu, jak się zmienił frontman, jak odszedł Kazik Staszewski, to oni postanowili wydać płytę poświęconą Tuwimowi i bardzo dużo piosenek jest właśnie z tej płyty, między innymi Wenus, Litania, Chrystus Miasta i tak dalej. To są piosenki zespołu Bulldog. Są dwie piosenki zupełnie na nowo napisane do tego spektaklu. Jedną napisał Paweł Jabłoński, akordeonista, i piosenka jest o Łodzi, która jest piosenką finałową, czyli tak naprawdę niech wszyscy inni sobie tam piszą co chcą, a tak naprawdę moim grodem jest Łódź. Ja tak oczywiście streszczam, bo Tuwim to napisał dużo ładniej. A drugą piosenkę Pocałujcie mnie wszyscy w dupę, niestety, ale taki jest tytuł. Pod roboczym tytułem znany jako Absztyfikaci Grubej Berty, napisał Michał Kowalczyk, który zresztą już współpracował z nami tutaj w Teatrze Powszechnym przy 39 stopniach.
Pozbył się nadzienia.
Wiszą błogo.
Aż do końca przedstawienia.
Nonszalancko. Między czapką a kołnierzem wspaniałego generała nie ma głowy.
Jaka szkoda, że tu głowa nie została.
Porzuciwszy tłuste ciało, wisi futro wielkopańskie i wspomina, jak biegało po pustyni afrykańskiej.
Wykorzystujemy wszystkie aspekty takiego jakby drugiego planu teatralnego i takiego właściwie twórczego bałaganu, to co jest przynajmniej dla widza mało właściwie dostępne na co dzień, a dla nas bardzo inspirujące, bo często z tych szalonych sytuacji, choćby dzisiaj mieliśmy przykład, jak warkocz zaplątany w mikroport powoduje, że aktor wykonuje parę dziwnych działań i tak sobie założyliśmy trochę, że ten taki twórczy bałagan, który dzieje się za kulisami, może być bazą czy jakimś takim naszym światem, w którym cała ta akcja się toczy. Natomiast no, dodatkowym jakby naszym takim tutaj impulsem do wykonania i śpiewania tych piosenek jest ten moment jakby ostatniego balu, jakiegoś czegoś, co już się kończy, ale wtedy masz jedyną szansę, że jeżeli chciałeś wykrzyczeć coś, czy zaśpiewać jakąś piosenkę, a nigdy nie miałeś tej okazji, to może właśnie to jest ten moment. Więc to jest taki trochę ekstremalny czas.
Daleko inspirowane weselem.
<laughs> Więc właśnie bardziej chodzi o ten rodzaj właśnie wyradzania się z takiego dosyć szalonego bałaganu pewnych takich zjawisk, no, które są perłami same w sobie, bo tu Tuwim po prostu no, to jest mistrz.
Tej nocy, ciemnej, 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 wśród psów szeptów marzeń i mgły wiosennej, niech szał w naszych sercach pobudzi. Noc, nasza jest noc, a oprócz niej nie mamy nic. Więcej nam nie trzeba.
To jest oczywiście banał, ale teksty Tuwima są niezwykle celne i aktualne. I praktycznie każda... Są to takie poruszające naprawdę, naprawdę songi, które...
Tak, bo pan powiedział liryczne, a są też bardzo dramatyczne, prawda?
Tak, tak. I one trafiają praktycznie w punkt i nie są w ogóle związane z czasem i aż naprawdę do prostego człowieka jest taki właściwie song, który porusza nieprawdopodobne rzeczy i właściwie jakby był napisany wczoraj, komentujący rzeczywistość faktów, które mogliśmy obejrzeć w wiadomościach i tak dalej. To jest niezwykłe.
No to w tej piosence, bo pewnie nie wszyscy wiedzą, to jest piosenka akurat piosenka zespołu Akurat. Ona jest, bardzo mnie ucieszyło, bo ostatnio byłem na takiej imprezie studenckiej zaproszony I na tej imprezie studenckiej właśnie został puszczony ten utwór w wykonaniu zespołu Akurat i nagle ludzie weszli na scenę, zaczęli to śpiewać, zaczęli się bawić i ja na końcu mówię, a wy w ogóle wiecie, czyj wy tekst śpiewacie? Oni mówią, no zespół Akurat. Ja mówię, otóż nie, to jest właśnie Tuwim. A tekst jest naprawdę poruszający o tym, że tak naprawdę jeśli wybucha jakaś wojna, no to pewnie dlatego, że gdzieś komuś z ziemi ropa trysła, albo że coś im w bankach nie sztymuje.
Nie sztymuje.
I na końcu jest, że rżnij karabinem w bruk ulicy, twoja jest krew, a ich jest nafta. To jak się słucha, to cierpnie skóra na plecach. I na końcu jest bujać to my, panowie szlachta. I to jest rzecz, która się chyba nigdy, nigdy nie zmieni, bo faktycznie zawsze tam, gdzie pieniądze będą odgrywały główną rolę, a teraz tak naprawdę jest w świecie, że pieniądze odgrywają najważniejszą rolę we wszystkim, to tak naprawdę my tylko będziemy żołnierzami wysyłanymi na front.
Idzie przez ulicę. Ona doprawdy niezwykle szła, jak gdyby siebie wiodła, a wiatr napływem płynnego szkła nogi jej rzeźbił po same biodra, po same biodra. Nosiły się po kształtach jej nieopisane jedwabie. Ochwiej się wiosno, o wietrze wiej dziewczynie wciąż słabiej i słabiej, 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 słabiej.